Na starcie, drogi koleżko, chcę ci powiedzieć, że ten oto skinek jest do wygrania, wystarczy zrobić komentarz i polubienie. 4 mecze nam zostały, niestety ostatni meczyk na losowej czułości się nie nagrał, a był tak mega fajny, tak bekę miałem, bo szefu się tak wkurzył, nie? Tak wyzywał mnie i mojego tutaj przyjaciela. Naprawdę śmiechom nie było końca. A my losujemy sobie czułość na ten odcineczek. Na ten meczek, sorry, sorry. I wychodzi na, o rany boskie, częstochowskie, ma czas przyłożyć słuchawki i przystępujemy do walki. Nie no, jest tragedia! <laughs> Wieje. Ten mi w locie dał, nie? Jest! <laughs> Nie, nie ta runda. O, wieje w chuj, nie? A lot winter in my room. Winter to zima. Wind, wind. Ale ciasne przestrzenie? Ciasne przestrzenie są dla nas, bo nie trzeba dużo ruszać celownikiem. Dawaj go! Dobrze! Łe, tam se stoją, ty! Ale ciekawostki nam tutaj dali. Może jakiś anti-cheat? Czy a może to jest jakaś zapowiedź anti-cheata, że dwóch już stoi na straży? Pewnie tak, Damian. Chyba po dachach biegają. Ptaki tu latają, co jest? Ta mapa jest dzikina. On the roof. O! Kulosy se połamał. Nie sprawdzi, nie ma chuja. Ja robię takie mikroruchy myszką, takie, tak, jak mam myszkę, to robię tak. I mi celownik o 360 chodzi, nie? Ja PD. Nie podoba ci się to, co Gaben zrobił z CS-em? Wolałeś CSGO, a update'y, które wprowadzają, ci irytują, bo nie jest wcale lepiej? Mimo to lubisz otworzyć sobie skrzyneczkę, bo lubisz skiny? Bratku, nie pakuj mamony Gabenowi do kiermany. Wejdź na
G4Skins, strona, na której możesz zdobywać swoje wymarzone skiny. Na stronie macie codzienne bonusy, skrzynki bonusowe, częste eventy, kontrakty i wiele więcej. Dostępne są wszystkie metody płatności, od wpłat skinami, przez przelew i PaySafeCard. Ty używasz mojego kodu, a ja mogę rozdawać wam giga skiny.
A może teraz nieco agresywniej zagramy? Spróbujmy. Oncoming side. O. Kurwa, na dachu jest chyba. Gdzie on jest, ty? Ja PD, no gdzie ty się obracasz? No nie mogę, <laughs> ledwo ruszę myszką, jest tragedia. Łe! Nie wiem, jak to siadło, nie wiem, jak to się udało. Nie wiem, gdzie mój... Kurwa, gdzie on poleciał, ty? <laughs> Ej, tam trzeba się z Zeusem chyba ustawić. Dobra, to coś czuję, że trzeba Zeusika wziąć do łapy i spróbować zapolować, bo oni zrobią to samo. Aha, nie. 1, 3, 3, 7, ty, BDS, co?
Mamy to! <laughs> Dobra, gramy tym gilem z nosa, nie? Ja, PD, no kłótnia w klanie, nie? Oni mają... Nie wiem. Kurwa. Łe! Łe! O, się zlękłem, naprawdę! A idziemy górą, może z dachu się kogoś uszczeli. No, oni tam się biją między sobą. Patrz, kot. Ja, PD, ta mapa jest niesamowita. Dzięki! Dobra, wklepuję Aha. Panele fotowoltaiczne. Ja, PD, ta mapa jest mega nowoczesna. Ale spróbujmy coś ze skauta. To był niesamowity pojedynek, nie zapomnę go nigdy. O, skrzynia załamania nerwowego i siatka polarna. Sprawdźmy, jaką wyrzucamy dziesiątkę. Sprawdźmy, jaką czułość nam da teraz. Na pewno będzie mniejsza. Tak jest, nie będzie już 22, 0, 2. Daj do tej piątki. To jest cięższa. Zobaczcie, 0,2, jaka jest różnica. Ja PD. Ogólnie trzeba będzie się wcelować i celować AD, AD, a nie myszką. Taki jest mój plan. O, jakiś lag? Oj, oj, oj. Nasz przyjaciel się wybombił. No nie. Dobra. Idzie tu. No nie da się kurwa celować. Ten oszust ma jeszcze... Dobra, jest! Ten oszust miał jeszcze dwie giwery, a nie jedną, nie? Tak ja. Dawaj im tu te dwie giwery. O! Koncentrat pomidorowy, ja PD. Ja tu nawet granatu chyba za bardzo nie rzucę. Chyba żebym wymierzył, gdzie mój kumpel idzie long. Dobra, jest git. Tu. Dobra. Obkrętka. Spróbujmy podejść tak czy inaczej. O, pas. Dwóch chyba. Ta. Ej, ten nasz jest odjebany, imo. On jest odpalony. Szybka obkrętka. Mamy to. Podchodzimy znowu. O, jest jeden. Dobra, i będzie tu. Bo to z respa leciał smoke. Dokładnie tak. W końcu muszą pojechać, nie? A nie tym razem. Jeden z nami idzie. Spróbujmy sobie tu podejść. Tam jest jeden na pewno. Wątpię, żeby przyszedł od lewej. Nie mam czasu nawet. A, sekurka siedzi. O. O, trzeba wymierzyć. Coś takiego. Dobra, jest. <laughs> Dobra, są na blisko.
<laughs> Podchodzimy tu. Bez... Nie, za nisko, za wysoko miałem celownik, a on kucnął, nie? No możemy obejrzeć powa kumpla. Nie no, rusza się normalnie. Nie wygląda, jakby był odpalony, tak na pierwszy rzut oka. Dobra, ale wiemy, że on kuca, także teraz trzeba będzie wymierzyć nieco niżej i spróbować jeszcze raz. Tu. O, widzisz? Będzie kiwał, kiwkę zrobi, pójdzie na shorta, nie? Ta. Znam takie zagrywki. Spróbujmy sobie tu stanąć i wpuścić go do side'u. Nie no, brat tu naprawdę konkret zagrywki robi. On może pałacem przyjść, albo z góry. Jak przyjdzie z góry, to jest lipa. Tu jest. Dobra! <laughs> Idealnie. Idealnie na główeczkę. Co ty miałeś? A ty miałeś awupkę. Dobra, dobra. No, spróbujemy coś z tej awupki. Nie mogę tak pikować, bo to nie ma sensu. Ginę. Shot. Bo nie mam czasu reakcji. Znaczy mam, ale ruszam tym celownikiem jak... Szczęście sprzyja lepszym, tak? Dobra, Potero będzie ciężej na pewno, chyba żeby raszować. No nie jestem w stanie ci pomóc, braciak. Ale dasz sobie radę, wierzę w ciebie. O, widzisz? Biegnę. Nie! Ja musiał mi dać tego farta, nie? <laughs> Prawie go pociąłem moim tasaczkiem. Łe! Bof! No. Dobra, ja nie wiem, co to są za rangi, nie? Dwa mecze nam zostały, oni też bez rangi. A nie, miał krzyżaka. Ja pili. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.